Cześć. A więc zaczynamy. Wlewamy nasz E50 z alkoholem. Pamiętacie, robimy hardkorowy test, czyli tu jest 85%, 85% roztwór alkoholu i tam chyba z denaturadą pół na pół z benzyną. Pamiętajcie, że to nie jest wyznacznik, tak? Tutaj robimy to po to, aby uwypuklić to wszystko, co się będzie działo i po zatankowaniu paliwa normalnego takie objawy będą w minimalnej ilości. Sam nie wiem, jak to będzie, a więc pojedziemy się przejechać na benzynie, sprawdzimy podstawowe parametry i później wlejemy i zobaczymy, jakie będą parametry. Do testu nasza Felicja, która będzie kitkarem o pojemności 1.6 z bardzo wrednym sterownikiem pod tytułem Magneti Marelli. Jest bardzo wrażliwy i on lubi wariować. Felcia chodzi ładnie, dobrze, a więc jest idealnym kandydatem do naszego testu, dlatego że większość samochodów jeździ na takich silnikach, czyli Golfy czwórki i te różne gadziny na wielopunktowych wtryskach, które mają już wiele lat, mały przebieg i będą nam świrowały albo nie będą świrowały. Dobra, a więc tak, zabieramy Felcię na nasz odcinek specjalny, zagrzejemy, bo paliwa nie mamy w niej, a więc zagrzejemy, sprawdzimy parametry i później oficjalnie dolejemy i będziemy patrzeć dalej. A więc do zobaczenia za chwilkę. Bierzemy sobie naszą bełtaninę, tak? Żeby nie było, przygotowałem się. Mamy jeszcze w bagażniczku 2,5 litra zwykłej benzyny, bo nie uśmiecha mi się chodzić z buta jak stanie, więc jesteśmy zaopatrzeni w razie czego w pomoc. A więc co? Maska w dół, palimy furę i jedziemy, nie? To zobaczmy się po przerwie. Dobrze, jesteśmy na naszym odcinku testowym. Słuchajcie, teraz sobie pociągniemy ją do odcinki, sprawdzimy, jak to auto przyspiesza. Po co to robię? W razie czego, jak się okaże, że wódeczka jej posłuży, to zrobimy to jeszcze raz na alkoholu, będziemy mieli porównanie w przyspieszeniach i tym wszystkim. Jak dojedziemy do końca, weźmiemy komputer, sprawdzimy sobie, jak sonda lambda działa, ile ma obrotów, zalejemy i zrobimy znowu kółko. Jak widzicie, paliwka nie mamy. Specjalnie wyjeździłem, przeciągnąłem ten test, aby Felicji wyjeździć do zera. Tam jest ze 2 litry tylko, więc będzie jak najbardziej wiarygodny. A więc no spróbujmy, ślisko jest, ale Także widzicie, Felcia bardzo ładnie jedzie. Nie ma z nią najmniejszych problemów. I co? Musimy gdzieś znaleźć sobie kawałek miejsca, zaparkować. Wiem gdzie. Zobaczymy się za chwilę. No dobrze, jesteśmy. A więc musimy łapać ostrość. Zobaczcie. I teraz tak, Skoda ma 800 obrotów na minutę, trzyma równo obroty. 72 stopnie. Popatrzcie, jak pracuje sonda lambda. Widzicie? 0,74, 0,6, czyli jest bogata. Czyli jest to typ silnika, który jest fabrycznie przelany. Gdzie 0,9, czyli idzie maksymalnie bogato i schodzi do 0,4, nie? Więc takim samochodom alkohol posłuży. Przynajmniej w teorii. Zaraz zobaczymy, a więc czas zacząć. Jest ze mną mój kolega, który mi pomoże. A więc zaczynamy. A więc test rozpoczynamy. Oczywiście bagażniczek jest. Lejeczek, żeby nie było. Proszę bardzo. Jak pachnie! Ale pokaż, pokaż, żeby wszyscy widzieli, że wlewasz, a nie pijesz. Skudzina też chce.
Mhm.
A zobaczcie, schował się za kapturem, nie? Żeby nie było.
Wieje. Zimno.
Proszę bardzo, proszę. Lej wszystko. Lej, nie wąchaj, tylko lej. Skoda też chce.
Też uboga.
Nie wąchaj. To nie dla ciebie.
Wiem.
To nie dla ciebie.
Więc tylko wącham.
Czyli co? Zatankowane, nie? Ciekawe, co to będzie? Co to będzie? Tak, tak, piąteczkę mamy w razie operacji fail. Dolejemy benzynu.
Klapen cu. Dziękujemy. A więc co? Na początku to my sobie uruchomimy. Ona zapali na razie normalnie, bo jeszcze ma w listwie wtryskowej wszystko. Jest na benzynce. Paliwka przyszło. No i sprawdzamy. Na razie, co się będzie działo. Słuchajcie, ja nie wiem, co się będzie działo. Dobrze wiecie, że ja nagrywam spały i... No właśnie, a więc to się będzie działo. Na wysokich chodzi. I co? Na pewno słyszycie, nie? Dajmy jej się zaadoptować. Bo to jeszcze ważna sprawa, że sterownik musi sobie nowe wartości ustalić, nie? O, dobra, silniczek. O, widzicie, już lepiej. No ale spadają obroty, już nie jest tak kolorowo. Bloczki pomiarowe. Kanał pierwszy. Gdzie i po chwili ustabilizują się obroty. Dobrze, wjeżdżamy na komputer. Zobaczcie na sondę. 0,2 V, widzicie, ubogo. Skakuje, ubogo. Widzicie? I na 10 V. Widzicie, jak komputer rzuca dawką? 10. Popatrzcie. Widzicie, przedtem sonda pracowała w zakresie 0,7, 0,8 do 0,4, bo komputerowi było łatwo sterować tym wszystkim, nie? A zobaczcie teraz, jak to wali. 0,7, czyli praktycznie 0,7 to jest brak paliwa, super ubogo. No, kręci się, kręci, nie? Ale obroty.
I zobaczcie, 700, 830. Widzicie, jak przepustnica walczy? To jest to, co mówiłem wam w pierwszym filmie o E10. Popatrzcie. Ta przepustnica chodzi na maksa i nie, na maksa i nie. I zobaczcie, i mamy 768 obrotów. Jest zmiana? Jest zmiana. O. Słyszycie to na pewno. Brym, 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 brym. Oczywiście zaznaczam, że to jest nasz test taki hardkorowy. Bo jeżeli będziecie mieli jakieś dziwne objawy na tym paliwie, to zanim pojedziecie do mechanika, który was wykroi, powymienia świece, kable, filtry i te różne pierdulce, po prostu wlejcie 9,8, oj, uciekam, i zobaczcie, czy ustaną. Bo teraz dużo będzie takich właśnie problemów związanych z paliwem. Jak widzicie, Felcia jeździ pół na pół i ma wlane tam chyba 2 litry 85%, czyli z wodą, i 2 litry denaturatu. No dobra, skoro chodzi, jedźmy się przejechać. Teraz już nagrywajmy ciągle. No dobra, będziemy jeździć i komentować. Jak widzicie, jedzie. Ale już na piątym biegu odczuwam słabość. Tak jakby się zastanawiała, nie? Wracamy na punkt startowy. Tam, gdzie zawsze mierzyliśmy przyspieszenie. Więc pojedziemy jeszcze raz. Tak, i będziemy mieli odnośnik, jaka jest różnica w przyspieszeniu. Z racji tego, że specjalnie koledze nie dawałem prowadzić, żebyśmy mieli prawdziwe odczucia, tak? Bo to ja wam skomentuję jedno i drugie. Nie wysiadaj! Dobra, jesteśmy. Ale motorkiem troszkę rzuca. Niech sobie przejedzie auteczko i pojedziemy znowu. Jest słabsza.
Jedzie, ale czuć, że jest słabsze auto. Nie ma tego takiego wigoru. Być może odczujecie to w swoich samochodach, że w jeden dzień to auto wasze jeździ tak fajnie, gładko, super, a w inny dzień też jedzie, ale tak jakby było zmęczone, coś je bolało, nie? Także co, no dojechaliśmy, zawracamy i znowu sprawdzimy sobie komputer, co on ma nam do powiedzenia, tak? Dobrze, jesteśmy. Dlaczego zapiąłeś mi komputer pasem? A w ogóle po co ci ten pas? No dobrze, sprawdźmy po przejażdżce, co ona nam ma do powiedzenia. Bo to wiecie, to się jeszcze w zbiorniku majta, nie? No niestety moje studio jest jak zwykle profesjonalne, <laughs> ale to motto naszego kanału, chodzi nam o wiedzę, a nie o jakieś... O! Nauczyłem się ostrość robić. Zobaczcie. 0,67, 0,15, 0,24, 0,66. Zobaczcie, w jakim dużym zakresie musi sonda pracować. Przedtem ona sobie pracowała między 0,4 V a 0,7, nie? Czyli w takim małym zakresie. A teraz patrzcie, jak ona pracuje. 0,7 V, 0,8 V, 0,5, 0,6, 0,4. Gdzie? I 0,33, 0,16, czyli nam tak komputer wariuje tą dawką całą paliwa. Na maksa zabiera, na maksa zabiera. Przedtem to było mniej, ona sobie pracowała w tym zakresie, nie? A teraz pracuje tak. I to jest to, co wam mówiłem. Sterownik szuka optymalnego rozwiązania. Udowodnione. Czyli krztusiła się, chodziła, zgasła, ale sterownik się nauczył, on sobie radzi. I teraz on nam rzuca kątem zapłonu też. W miarę możliwości, no bo to nie jest tak, że sterownik zawsze sobie da radę. Sterownik, powiedzmy, rzuca do 15 stopni kąt zapłonu, ale jego ograniczenie jest na 17 stopni, tak? I teraz jeżeli to paliwo będzie do 16 stopni, 16,5 dawało radę, to wtedy auto będzie jeździło, ale jeżeli będzie wymagało 18, to sterownik już nie przyspieszy mocniej kąta, bo oprogramowanie go blokuje. Widzicie? Cały czas patrzcie na sondę i patrzcie na obroty. 768 obrotów.
Co to nam mówi? Że to jest słabsze paliwo, że przy tych samych dawkach, ustawieniach nasz silnik ma niższą prędkość obrotową. I po tym też możemy poznać, że jest słabsze. To, co Wam powiedziałem podczas przejażdżki. Że idzie, jedzie, jest ok, ale jak widzicie, jest tyci słabsze, nie ma tego wigoru. Tak? I teraz co za tym idzie? Mamy niższe obroty, ona się tyci telepie i już nie ruszymy z wolnych obrotów tak płynnie, bo ona nie ma tej mocy, nie? Czyli teraz powiedzmy będzie taka różnica, jak się z diesla przesiadacie na benzynę. Czyli dieselkiem sobie ruszycie, on ciągle ciągnie jak wół, a benzynką no trzeba dać więcej gazu. Taka jest to różnica. Ale obroty są stabilne. Czyli co? Sprawdźmy jeszcze raz. Przejedźmy się. Komputer, panie Adamie.
Dziękuję za zadanie.
Proszę bardzo. Skoda lubi, Czesi lubią wódeczkę. Może inaczej. Może inaczej. Spróbujemy sobie ruszyć bez gazu. No niestety, no tak. Tak jest, dziękujemy. Ostrość łap. Ma takie, no, zakrztuszenia. Nie jest w stanie płynnie się rozpędzać. Czyli ma albo spokojną jazdę, albo ostrą jazdę, ale jeździ. Widzicie? I to jest ten samochód, któremu alkohol, powiedzmy, pomaga, bo on będzie jeździł. Tak, był bogaty, bardzo fabrycznie przelany, a więc zubożyliśmy mu mieszankę i on jedzie. Zrobimy jeszcze jeden przejazd, taki typowo do końca, ale to już będę musiał się skupić, więc oddam telefon koledze, bo tak ciężko jest jechać i nagrywać. A więc zawracamy, widzimy się za chwilę. No dobrze, jesteśmy. Słuchajcie, teraz dorzucimy jej tak ostro do pieca, żeby sprawdzić, co się będzie działo. Zawrócimy sobie na końcu i spróbujemy pojechać płynnie, tak jak normalny kierowca jeździ. Spróbujemy odwzorować taką normalną jazdę. Później zobaczymy się w studiu garażowym, wyciągniemy wnioski i opowiemy sobie, co zrobimy w części drugiej. A więc próbujemy. Zrobimy teraz takiego gówniarza, kata mordercę.
Nie ma mocy. Silnik bardziej buczy. Normalnie na chama jej muszę wydeptać dziurę w podłodze. Rozpędzać się rozpędza, ale dużo dłużej. Próbuję. Przebijcie sobie nawet shorty z filmu Felicja Kit Car, gdzie tam ją na 98 cisnę. Zobaczcie, mi już się kończy droga, a ja jeszcze nie doszedłem do 140. Nie da się. Auto jest wyraźnie słabsze. Bezdyskusyjnie. A więc zawracamy i spróbujmy sobie pojechać jak normalny człowiek. Delikatne podszarpnięcie. Takie mało. I dopiero to jest ten czas, kiedy sterownik musi poradzić sobie z wieloma czynnościami, tak? Bo obroty silnika spadają, zmienia się zapotrzebowanie na paliwo, zmienia się zapotrzebowanie na powietrze i on nie może trafić w punkt. Kolejna sprawa jest taka, że ten silnik też się teraz adoptuje, bo jakieś tam możliwości adoptacji ma. To są tak zwane, w wielu komputerach pewnie widzieliście, wartości wyuczone. Więc on na nowo się uczy tego wszystkiego i jak widzicie, jest inaczej. Po zalaniu od razu zgasła, bo nie dał rady sobie poradzić, więc wszedł w inny tryb, przestawił się na co innego. Widzieliście, że szarpał z wolnych obrotów, średnik nie chciał jechać. Jak dostawał w tytę, to poszedł. Przedostatni przejazd. Mówiłem, że jest tyci słabszy, ale idzie. Pojeździliśmy troszeczkę i już mamy cały zakres obrotów. Daję gazu pod górkę. Nie, nie da rady. Jest słabo. Ale jedzie, radzi sobie. To jest to, co opowiadałem w filmie o E10. Sterowniki sobie poradzą. Także będzie tylko i wyłącznie większe zużycie paliwa. Bo przy redukcji ona jedzie, no. Jakbym dał, powiedzmy, koledze teraz ten samochód, nic bym mu nie powiedział, to on by tym samochodem jeździł i powiedział, no jeździ fajnie, no. Ale jak na 1.6 to mogłaby jechać ciutkę lepiej. I taka jest w tym różnica.
Także problemem teraz w tych naszych samochodach będzie to, czy nasz komputer się ogarnie. Czy on będzie w stanie to robić. Bo jeżeli, tak jak widzieliście, będzie rzucał obrotami, będzie rzucał mieszanką, to się pozużywają przepustnice, nastawniki, wtryskiwacze będą działać z większym obciążeniem, bo będą miały bardzo długi czas wtrysku, później bardzo krótki czas wtrysku. To się przekłada na zużycie. To nie jest tak, że te samochody postają. Po prostu wszystkie elementy się zużyją. Silnik jako silnik bez problemu sobie poradzi. Tak zwany goły słupek. W którymś filmie wam powiedziałem, że nawet jak kupę sprężycie i zapalicie, to pojedzie i będzie silnik kupowy. Tak, to jest silnik spalinowy i on sobie ze wszystkim radzi. Problem jest w sprzęcie. Ale widzicie, tak jest U, zmieniam biegi, ono jest U. Nie ma takiego płynnego, że zmieniacie biegi, ten samochód sobie jedzie, nie? Pamiętajcie, to jest przesadzony test. Żebyście wiedzieli, jakie mogą wystąpić u was objawy. Bo taki śmiećwagen sobie jedzie, on sobie daje radę, trochę zafurczy, komputer mu wleje dwa wiadra tego paliwa i on będzie jechał. Będzie żar, ale będzie jechał. Dlatego jak ktoś kiedyś mówił, że jeździło się i na alkoholu i benzyna była zła, słaba, to tak, bo wtedy rządziły gaźniki, monowtryski i tam jak się przestawiło, ciągle ten zapłon się przestawiało kopułką, aparatem, dawki i te samochody jeździły. Ale one jeździły jak stara szmata. Więc co? Myślę, że wracamy do bazy i podczas powrotu pomyślę, co zrobimy w drugiej części, aby było jeszcze bardziej wiarygodne. Także moi drodzy, do zobaczenia za chwilę. No dobra, jesteśmy. Jak widzicie, Skoda się troszeczkę zaadoptowała. Chodzi już równo. Tak. Popatrzcie na licznik, bo nie wiem, ile kilometrów żeśmy łącznie zrobili od wyjazdu, od wlania. A więc będziecie to widzieć. Jeśli chodzi o sondę, zobaczcie, jak ona ładnie pracuje. 0,68, 0,5, 0,63, 0,20, 0,27, 0,38. Gdzie już nie rzuca ją tak bardzo na to 0, nie? Ale obroty dalej mamy niższe. 2600. Czekajcie, ręce się trzęsą. Widzicie? Patrzcie, jak sonda skacze, widzicie? Czyli on łapa się trzęsie pijakowi.
Widzicie, jak sterownik rzuca? 0,1 V. Popatrzcie. 0,1 V. 0,2 V. Czyli ma chłop kupę roboty. A więc co? Na zakończenie, żeby nie przedłużać. Wiemy już, że jeździ. Wiemy już, że sterownik rzuca wtryskiem, rzuca kątem wtrysku. Obroty są niższe, auto jest słabsze. I tak będzie w większości przypadków. Problem jest tego typu, że on ma inne właściwości myjące. Żeby nam nie umywał. Zobaczymy, czy felcia padnie, czy nie padnie. Bo w części pierwszej mamy podstawy, a w części drugiej dobełtam jeszcze raz, zastanawiam się ile i po prostu sprawdzimy, ile będzie palić tego czegoś. Tak? Pamiętajcie, test jest hardkorowy, żeby uwypuklić to wszystko, żebyście widzieli, co się będzie działo. W normalnym paliwie będzie to o wiele, wiele mniej. Dużo mniej. Tu chodzi po prostu o wiedzę. Dlatego zrobimy drugą część, dolejemy więcej, skasujemy licznik i będziemy wiedzieć, bo dzisiaj jeszcze ona tam ze 2-3 litry miała w zbiorniku. Więc to jest jeszcze taka mieszanka, powiedzmy większościowa, nie 50 na 50. Także dzisiaj jeszcze sobie pojadę z godziną do domu, poobserwuję, co się dzieje i muszę pomyśleć, co dalej sprawdzić. Jeżeli macie jakieś pomysły, gdzie, jak potestować, piszcie, co byście chcieli wiedzieć, bo dużo rzeczy wam nie powiedziałem, no bo tak za bardzo nie wiedziałem, jak to zrobić, też nie wiedziałem, jak ta Skoda będzie jeździć. Byłem przygotowany, że no niestety będzie mocno prychać, a jednak sobie poradziła, nie? A wentylator się włączył. Więc jeżeli macie pomysł, coś do sprawdzenia, coś was nurtuje, czegoś się obawiacie, to napiszcie. Podepniemy tam może innego waga, sprawdzimy reszty parametrów, nagramy, zobaczymy. Na razie co? Test jest? Test jest. Mówiłem, że będą jeździć? Mówiłem, że będą jeździć. Skoda należy do tych, co jeździć. A czy porozpuszcza? Zobaczymy. Ale czuć, nie?
Czuć.
Czuć alkohol w kabinie, czuć, czuć. Ale to dlatego, że jest tego od cholery, nie? Dobra. A więc nie przedłużajmy. Pa!